Pojęcie umysłu jest dosyć złożone, a jego definicja może znacznie różnić się od tego, jak pojmuje to zdecydowana większość ludzi na świecie. Większość ludzi utożsamia umysł z mózgiem i choć są one oczywiście ze sobą bardzo ściśle związane, to tak naprawdę są jakby oddzielnymi aspektami istnienia człowieka. Mózg jest, nazwijmy to, organem fizycznym, a umysł nie. I mózg znajduje się w naszej czaszce, a umysł jest aspektem energetycznym naszego istnienia. Umysł tak naprawdę jest wszędzie i wszystko, co było, jest i będzie, zawiera się w obrębie tego samego umysłu. Wszystko, co istnieje, znajduje się w jednym umyśle wszystkiego, który możemy określić mianem umysłem Boga, jeśli to ująć w kontekście religijnym, jakby jedna nieskończona wielka inteligencja, która wszystko tworzy i wszystko, co istnieje, jest jej myślą. Tak mówi pierwsze prawo Logosu. Wszystko jest umysłem i wszechświat jest mentalny. Mówiąc innymi słowy, każdy z nas i każdy aspekt naszego istnienia jest myślą właśnie tego jednego wielkiego umysłu. Oznacza to, że nasz, zarówno nasz umysł i każda nasza myśl są myślami tego samego nieskończonego umysłu. Ten umysł znajduje się wszędzie, a indywidualny umysł każdego z nas jest jakby małą częścią tego samego kolektywnego umysłu. To, co my uważamy jako swój indywidualny umysł, jest tak naprawdę specyficznym procesem, w którym główne role odgrywają świadomość i pamięć, a za nasze poczucie indywidualności i odrębności odpowiada nasze ego. Czyli mówiąc innymi słowy, umysł to jest jakby świadomość, która funkcjonuje w bazie danych swojej pamięci. A to, że my czujemy się indywidualnie, to jest tylko i wyłącznie nasze ego, jeden z aspektów naszej psychiki. Dla ułatwienia zrozumienia tego zjawiska porównajmy, że ten umysł wszystkiego, co istnieje, to świecąca żarówka, a indywidualny umysł każdego z nas jest taką małą iskierką światełka, która jest składową tego dużego światła. Duże światło tworzy nas, a my, jako odrębne iskierki światła, wspólnie tworzymy właśnie to jedno duże światło.
Żadna z nas, pojedynczych iskierek, malutkich iskierek światła, nie jest w stanie istnieć bez tego dużego światła, gdyż ono nas tworzy. Ale my równocześnie, jako te małe iskierki, pełnimy swoją funkcję w świeceniu całości tego światła. Czyli, mówiąc innymi słowy, umysł nas wymyśla, ten nieskończony umysł Boga nas wymyśla, ale poprzez to, że my doświadczamy i poprzez to, że my myślimy, ten umysł zdaje sobie sprawę o własnym istnieniu. On nas doświadcza poprzez nasze własne doświadczenie. On nas zbudował, ale my tak samo jesteśmy jego częścią składową i budujemy jego. I dlatego mówi się, że każdy z nas jest dzieckiem Boga. I tak naprawdę jest, bo każdy z nas jest cząstką tej nieskończonej energii i, i jest jej zarówno małą cząsteczką, ale także pełni każdy swoją funkcję, bo ten nieskończony umysł doświadcza siebie samego poprzez każdego z nas indywidualnie. Z punktu widzenia poznawczego umysł jest ogółem aspektów psychiki człowieka i tego, co zachodzi w jej sferze świadomej, jak i nieświadomej. W ramach umysłu mają miejsce aktywności psychiki, takie jak myślenie, spostrzeganie, pamięć, odczuwanie emocji, skupienie uwagi czy zdolność uczenia się. Dość często można spotkać się z teoriami nauk materialnych, które utrzymują, że umysł i myślenie jest wynikiem reakcji neurochemicznych zachodzących w naszym mózgu. Ale ta teoria nie jest tak naprawdę do końca właściwa. No oczywiście, że w świecie trójwymiarowym, gdzie my teraz istniejemy, aktywność indywidualnego umysłu każdego z nas jest ściśle związana z tym, co zachodzi w mózgu. No ale mózg ludzki jest w większym stopniu formą odbiornika niż nadajnika i bardziej odbiera on energię na kwantowym poziomie niż je emituje. Aczkolwiek są to procesy, które zachodzą zawsze jednocześnie i ciężko to wszystko tak naprawdę rozdzielić, ale to, to reakcje neurochemiczne są w większym stopniu rezultatem myśli powstałych poza ciałem w sferze energetycznej naszego istnienia, niż myśli są energetyczną projekcją tych reakcji. Czyli mówiąc innymi słowy, to co my myślimy, ten myślokształt energetyczny, byt poza fizycznym naszym ciałem, to on wyzwala całą reakcję łańcuchową, to on uruchamia całą rzeszę neuroprzekaźników w różnych rejonach mózgu, które zaczynają aktywować cały układ nerwowy, układ hormonalny i całą reakcję łańcuchową w naszym organizmie, wywołując na końcu reakcję emocjonalną i fizyczną i generują nasze zachowanie. Jest to bardzo ważne, aby zrozumieć, że wszystko jest energią i niezależnie od tego, jak na pierwszy rzut oka może to się wydawać abstrakcyjne, że postrzegamy siebie, widzimy wszystko dookoła i wydaje nam się to takie rzeczywiste, takie materialne. No i tak jest, my tego tak doświadczamy w tym trzywymiarowym świecie. Ale bez względu na to, czy ktoś w to wierzy, czy nie, jest to naukowo udowodniony fakt i zajmują się tym dziedziny wiedzy takie jak fizyka kwantowa, czy mechanika kwantowa, czy w ogóle nauki kwantowe. I energia układa się, jeśli tak to można określić, w sposób od bardziej subtelnej, o wyższej częstotliwości do bardziej zagęszczonej, o niższej częstotliwości, a nie odwrotnie. Najprościej rzecz ujmując, można powiedzieć, że to nie materia buduje energię, tylko to energia buduje materię. Chociaż materia cały czas i tak jest tą samą formą energii, tylko tak jak już wyżej wspomniałem, ma inne właściwości, ma inną gęstość, ma inną częstotliwość i, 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 i jej cząsteczki drgają na innych wibracjach. I to wszystko, ale to jest cały czas ta sama forma energii. Bo cała materia, organizmy, jak i mózg zbudowane są z atomów, a te składają się z cząsteczek takich jak protony, neutrony i elektrony. A te składają się jeszcze z mniejszych subcząsteczek elementarnych, takie jak kwarki, neutrino i, i tak dalej. To właśnie nad tym pracują fizycy kwantowi i, i naukowcy w kompleksach takich jak CERN, gdzie zderzają ze sobą z wielką prędkością atomy i cząsteczki energetyczne i obserwują, na jak mniejsze cząsteczki one się rozpadną w wyniku tych kolizji. Więc jakby nie patrzał, wszystko jest zbudowane z tej samej energii, zarówno ciało, mózg, jak i myśli. Aczkolwiek faktem też jest, że cały ten proces zachodzący pomiędzy umysłem i mózgiem odbywa się praktycznie jednocześnie i nie da się tak naprawdę oddzielić jednego od drugiego. Kluczowe role w mózgu w odbiorze myśli odgrywają przysadka mózgowa i szyszynka, ale nie będę tutaj poruszał tego w tym wideo, gdyż jest to oddzielny temat rzeka, jak powstają myśli i będzie to poruszone w jednym z dalszych wideo. No więc wróćmy teraz do kwestii, dlaczego indywidualny umysł jest procesem funkcjonującym na bazie świadomości i pamięci. Tak naprawdę nie, nikt z nas nie jest myśleć o czymś, czego nie doświadczyliśmy albo po prostu nie mamy w bazie swojej pamięci.
Jest to bardzo łatwe do sprawdzenia. Wystarczy zrobić jeden prosty eksperyment. Na przykład spróbuj teraz pomyśleć w coś w języku, którym nie znasz. Na przykład pomyśl sobie coś w języku chińskim, czy japońskim, czy jakimś innym języku, którego nie znasz. No nie jest to fizycznie możliwe. Nie, nie jesteś w stanie tego zrobić, bo nie jesteś w stanie myśleć po chińsku czy japońsku, bo nie znasz tego języka. Nie ma go w twojej bazie danych i nie jesteś w stanie w tych kategoriach myśleć. I tak samo zrób teraz drugie doświadczenie. Pomyśl sobie o miejscu, którego nie znasz. Nie znasz miejsca, nigdy go nie widziałeś, nigdy o nim... No i też nie jesteś w stanie o tym miejscu pomyśleć, bo twój umysł nie ma punktu zaczepienia, nie wie od czego zacząć, nie wie jak zacząć rysować ten obraz wewnętrzny odnośnie tego miejsca, nie wie jakich słów ma komentator wewnętrzny zacząć używać, żeby zacząć opisywać to miejsce. No po prostu nie istnieje to w pamięci, no i, i świadomość nie może tego ani e, zilustrować mentalnie, ani zwerbalizować mentalnie. Także to są bardzo proste dowody na to, że na tym opiera się cała funkcjonalność umysłu. Świadomość i pamięć. Świadomość operuje na bazie swojej pamięci. No zgadza się, że można zacząć sobie coś wyobrażać na ten temat, czy wyobrażać sobie, nie znasz miejsca i zaczynasz sobie coś wyobrażać, ale tak naprawdę używasz tutaj w tym momencie innego aspektu swojego umysłu, swoją wyobraźnię, a nie jesteś w stanie myśleć sensownie i realnie odnośnie tego, jak realnie to miejsce wygląda. No oczywiście, jeśli masz rozwinięte zdolności parapsychiczne i możesz używać zdalnego widzenia, no to jesteś w stanie w jakiś sposób dać opis, pomyśleć i dać opis. No ale dla przeciętnego człowieka, który nie rozwinął swoich zdolności paranormalnych, no to nie jest osiągalne, no i nie jest w stanie on myśleć o takich rzeczach, których nie wie, nie widział. Także jak widzicie, um, umysł indywidualny jest rzeczywiście procesem, który bazuje na tym, co jest zapisane w pamięci. A jeśli coś jest wiadome i istnieje już w pamięci, bo doświadczyłeś tego wcześniej, czy widziałeś, czy słyszałeś, czy tak dalej, i tak dalej, to jesteś w stanie coś na ten temat zacząć myśleć, no bo po prostu twój, um, twój umysł ma punkt zaczepienia, znajduje, znajduje informacje w pamięci i może zacząć się wokół nich koncentrować i zacząć się werbalizować, czy, czy zacząć się rysować sobie obraz na swoim wewnętrznym wyświetlaczu.
I y, myśl sama w sobie także jest funkcją zarówno pamięci, jak i doświadczeń. I nawet jeśli używasz wyobraźni i myślisz o czymś abstrakcyjnym, to i tak to, co wymyślasz, powstaje w oparciu o twoją istniejącą wiedzę i pamięć, twoją istniejącą bazę danych. Żeby wyobrazić sobie coś nowego, i tak używasz wzorców, które już są zapisane w twojej pamięci. Używasz kolorów, które znasz, używasz kształtów, które znasz, rysujesz coś nowego, ale wszystko, co rysujesz, jest tak naprawdę w oparciu o coś, co już widziałeś, co słyszałeś i co wiesz. No więc yy, odnośnie pytania, gdzie jest umysł, no to odpowiedź już zawiera się sama w sobie w, w tym wszystkim, co wspomniałem wyżej. No umysł jest wszędzie. Umysł jest wszędzie, umysł jest wszystkim, co istnieje, wszystko jest myślą w tym nieskończonym umyśle i tak samo nasze myśli, nasze chmurki myślowe, te nasze umysły, które sobie tam gdzieś funkcjonują, one tak samo znajdują się w obrębie tego nieskończonego umysłu. I umysł tak naprawdę nie ma żadnej specyficznej lokalizacji w czasoprzestrzeni. On po prostu znajduje się wszędzie. Należy jednak nadmienić, że chociaż wszystko zawiera się w tym samym umyśle jednego nieskończonego wszechświata, to składa się on jednak z różnych częstotliwości i każda z tych częstotliwości istnieje w adekwatnym do siebie wymiarze, który funkcjonuje na tej samej częstotliwości. I tak samo nasze myśli poprzez swoją treść i emocje, jakie są z tą treścią związane, trafiają do specyficznej części wszechświata, która odpowiada częstotliwościom i wibracjom właśnie do nich. I dlatego w wymiarze fizycznym przyciągamy to, co generujemy. Jesteśmy tym, czym myślimy i czujemy. Nasze nasycenie, nasze myśli przesycone emocjami gdzieś dryftują sobie w określonym rejonie kwantowego wszechświata, który jest adekwatny do ich treści, integrują się z nim na tym samym poziomie i potem do nas przyciągają ten sam odpowiednik tego samego nasycenia energetycznego. I to jest właśnie mechanika prawa przyciągania. A w zasadzie jest to mechanika prawa korespondencji. I chociaż można by na tej podstawie wywnioskować, że myśl poprzez swoje właściwości może być ulokowana w specyficznym wymiarze umysłu wszechświata i podążając tym nurtem umysł indywidualny także mógłby też gdzieś się znajdować, i w pewnym sensie jest to racja, bo tak rzeczywiście jest i myśli i stany umysłu znajdują się gdzieś w jakimś wymiarze, który jest pod względem właściwości energetycznych adekwatny do tych zawartości.
To także należy pamiętać jednak, że świadomość jako inteligentna energia umysłu wszystkiego jest tylko jedna dla całego stworzenia. Możemy mieć chwilowo różne poziomy świadomości w tej czasoprzestrzeni, w sensie wiedzy, jaką posiadamy na temat nas samych i wszelkiego stworzenia, czyli jakby w pewnym sensie mieć różne indywidualne umysły, to jednak na koniec końców wszystko i tak istnieje w jednym umyśle wszystkiego jako jedna świadoma energia. I jeśli by wyeliminować iluzoryczny podział i poczucie indywidualności, które tworzy ego, to zostaje tylko czysta świadomość wszelkiego jestestwa jako jedność zawarta w umyśle wszystkiego. I to właśnie pozwala stwierdzać, że umysł jest wszędzie, a wszystko co jest, jest jego świadomymi myślami. I może to brzmi, jeśli ktoś nie ma zbyt dużego rozeznania w kwestiach spirytualnych, jak, jak powieść typu science fiction, no to tak naprawdę jest. Wszystko jest umysłem. Umysł jest wszędzie i my tak samo jesteśmy jego częścią i tak samo nasz umysł też jest częścią tego umysłu. Dziękuję za uwagę i jeśli podobało Ci się to wideo, to daj suba, daj lajka, skomentuj i zapraszam Cię do następnego wideo, które pojawi się już wkrótce. A teraz serdecznie Wam wszystkim dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.